Postawa siódma. Niewłaściwej rywalizacji o miłość dziecka. Charakteryzuje się ona tym, że rodzice walczą między sobą o miłość dziecka, zwłaszcza wtedy, gdy między nimi nie układa się dobrze. Każde z nich przekupuje dziecko różnymi prezentami. Źle mówią o sobie nawzajem, podkreślając zarazem swoją troskę i miłość. Podejmują często sprzeczne decyzje wychowawcze. Gdy ojciec czegoś zabrania, matka pozwala i odwrotnie. Manipuluje się dzieckiem po to, by upokorzyć drugą stronę. Tak wychowywane dziecko staje się bardzo rozkojarzone, wpada też w nerwicę, a kiedy dorośnie, może tę sytuację wykorzystywać dla swoich egoistycznych celów, słuchając bardziej tego z rodziców, który więcej daje i mniej wymaga. W sercu jednak może odczuwać głęboką pogardę lub żal do obojga. Taka postawa rodziców świadczy o ich wielkiej niedojrzałości emocjonalnej. Najlepszą drogą wyjścia jest wzajemne przebaczenie sobie uraz i zgoda między nimi. Nie ma niezgodności charakterów, są tylko dwa walczące ze sobą egoizmy lub dwie walczące ze sobą pychy. Pycha męża i pycha żony. Bóg może nauczyć przebaczać. Dlatego rozwiązywanie konfliktów małżeńskich możliwe jest z Bogiem, bo wtedy też pycha nie góruje, gdyż liczy się na Boga, a nie na siebie. Spokój panujący w domu sprawia, że dziecko czuje się bezpiecznie i pewnie, rozróżnia dobro od zła. Gdy rodzice konkurują ze sobą, walcząc o miłość dziecka, wypaczają mu świat prawdziwych wartości. Nie potrafi ono później rozeznać, co tak naprawdę jest dobre, a co złe. Dlatego pojednanie rodziców, które dzięki Bogu jest zawsze możliwe, sprawi, że będą oni kochać i siebie, i dziecko.